Program Powiekszenie. Łukasz Chybiński, witam Państwa bardzo serdecznie w naszym studiu. Podinspektor Małgorzata Barska z Komendy Miejskiej Policji w Zielonej Górze. Witam serdecznie.
Witam Państwa, witam Panie redaktorze.
Szanowni Państwo, będziemy rozmawiać po pierwsze o zbliżającym się roku szkolnym, bo to dla policjantów też bardzo ważna data, ten pierwszy dzień września, szczególnie w Zielonej Górze. Porozmawiamy też o elementach odblaskowych, czyli o tej nowości, którą sygnalizowaliśmy wczoraj w Kronice Lubuskiej. Kilka słów na temat tego, że osoby, które posiadają prawo jazdy kategorii B, przesiadają się na motocykle. Zobaczymy, jak to będzie w Zielonej Górze. Kilka słów na ten temat. Pani rzecznik, ja bym chciał, żebyśmy zaczęli od trasy S trzy. Ja widzę, że pani trzyma ten plakacik.
Mhm.
Do tego plakaciku zaraz przejdziemy, ale dziś w ratuszu, tak na gorąco po tej sesji, mieliśmy wystąpienie i naczelnika Zielonogórskiej Drogówki, pana Jarosława Tchorowskiego, i dyrektora Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad.
Dobrze.
Mowa była o trasie S trzy i rzeczywiście wszyscy mamy świadomość tego, że trasa S trzy jest gładka, świetnie się po niej jedzie, to jest skrót nad morze. Wszyscy mamy świadomość tego, że ta trasa była potrzebna, jest potrzebna, jest dobrze wykonana, tylko dzieją się na niej okrutne rzeczy i to nie jest ani wina policji, ani wina Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, to jest wina kierowców. Tutaj nie ma co się czarować. E, głupota kierowców, brak wyobraźni, często po prostu widzimy to na nagraniach, które dostajemy często i, i, i z Komendy Miejskiej Policji. No tutaj trzeba apelować, a, a, a nie gdzieś tam pewnie szukać pomocy czy rozwiązania, czy nawet naciskać w taki sposób, jak to dziś miało miejsce w ratuszu, na Komendę Miejską Policji czy na Generalną Dyrekcję Dróg Krajowych i Autostrad.
Myślę, że tutaj podobnie jak przy kampanii powstrzymania pijanego kierowcy, trzeba apelować do tych wszystkich, którzy jadą z takim kierowcą, tak? I też po prostu mówić mu: zwolnij, nie szalej, nie wyprzedzaj na trzeciego, tak? To jest rzeczywiście wszystkie te zdarzenia, które są na naszym odcinku S trzy, są związane tylko i wyłącznie z brawurą, z nieodpowiedzialnością, z zbyt szybką jazdą, z wyprzedzaniem na trzeciego. To są większość tych zdarzeń tragicznych właśnie takie ma przyczyny.
Pani rzecznik, wy nie możecie zrobić chyba nic więcej ponad to, co już robicie na trasie S trzy, no, bo jak jeździmy tą trasą, to widzimy, tam cały czas pojawiają się radiowozy nieoznakowane z, z wideorejestratorami. Często też gdzieś tam są patrole przy drogach. W momencie, kiedy pojawia się jakiś wypadek na trasie S trzy, natychmiast organizowane są objazdy, tak więc no, chyba więcej się nie da.
Ewidentnie zabezpieczenie trasy S trzy to jest priorytet naszej drogówki i tak jak wielokrotnie powtarzam, wideorejestratory pojawiają się tam przynajmniej na kilka godzin w ciągu doby.
Nasze patrole, nasze akcje, działania na, na trójce. No, rzeczywiście robimy wszystko to, co jest dozwolone przepisami. No nie jesteśmy w stanie po prostu upilnować każdego kierowcy i stąd, tak jak mówię, apel do, do państwa, wychowujmy się na drodze nawzajem. Tu jest rzeczywiście bardzo duży odzew tych wszystkich, którzy się nie godzą na, na piractwo drogowe i właściwie codziennie dostaję przynajmniej jeden, dwa, trzy filmy z nagraniami i co mi się bardzo podoba, ci, którzy przysyłają te filmy, decydują się tak, będę, decyduję się na to, chcę być świadkiem, podaję swoje imię i nazwisko, będę świadczył przeciwko temu, kto w taki sposób się zachowuje na drodze. I to jest bardzo dobra, dobra tendencja. Właśnie, my wszyscy musimy zmienić nastawienie do, do stylu jeżdżenia Polaków.
No właśnie, bardzo ciekawa informacja jest taka, że Polacy coraz częściej też sami nagrywają to, co się dzieje na drogach, tak więc w momencie, kiedy w lusterku wstecznym widzimy, że a może to jest ten radiowóz gdzieś tam nieoznakowany, wcale nie musi to być radiowóz, to może być zwykły kierowca, który gdzieś tam z tym filmem potem kieruje się do państwa i takiego pirata e, można szybko namierzyć.
Tak. Tak.
My w Kronice Lubuskiej też bardzo często apelujemy i za państwa, z państwa pomocą też o tę rozwagę. Zostawmy trasę S trzy i skupmy się na tym pierwszym dniu września. Tu jest kampania Jestem widoczny, jestem bezpieczny. Ona na pewno jest połączona z tymi odblaskami, które gdzieś tam są wprowadzane i z tym pierwszym dniem września.
Tak.
To dla was jest bardzo ważna data, bo to jest taki ruch tych młodych dzieciaczków, rodziców, ten ruch pod szkołach jest, pod szkołami jest wzmożony i co ważne, chyba przez jakiś dłuższy okres na początku września musicie być przy szkołach, bo te dzieci i rodziców też trzeba w jakiś sposób do tego przyzwyczaić.
Rzeczywiście. Rzeczywiście. Dobrze, że pan redaktor mówi, że również rodziców trzeba do tego przyzwyczaić, bo sama jestem bardzo często świadkiem tego, że po pierwsze rodzice zatrzym- przywożąc dziecko zatrzymują się w miejscu, w którym nie powinni się zatrzymywać, czy blokują wjazd innym, czy w ogóle w miejscu niebezpiecznym, czy wysadzają dziecko w takim miejscu, że jest to niebezpieczne dla dziecka, ale co mnie jeszcze bardziej przeraża, widok mamy, babci, czy, czy taty, czy dziadka, którzy po prostu przeprowadzają swoje dziecko czy wnuka za rękę w miejscu niedozwolonym. Dzieci uczą się od nas przede wszystkim i nie może być tak, że w szkole czy od policjantów dostają dzieci komunikat przechodź prawidłowo po pasach i, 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 i uczymy je prawidłowych, prawidłowych zachowań, a w domu dostają osobny komunikat, tak, że czasem można skrócić sobie drogę, bo niestety później się okazuje, że to czasem dla naszego dziecka może się skończyć tragicznie.
A w domu dzieje się zupełnie odwrotnie.
I tutaj też dorośli muszą mieć tego świadomość. Wszyscy uczymy nasze dzieci. Nie obawiajmy się zwrócić uwagę nawet innym dorosłym, że postępują źle. Ja sama tak, tak robię. Zwracam uwagę, jeśli widzę, że ktoś przeprowadza dziecko w miejscu niedozwolonym, zwracam na to głośną uwagę.
Pani rzecznik, a w Komendzie Miejskiej Policji rzeczywiście jest taki, czuć taki wzmożony ruch przed rozpoczęciem roku szkolnego? Bo tak jak rodzice szykują dzieci, wy też się w jakiś sposób szykujecie?
Tak, oczywiście my również mamy swoje działania związane z początkiem roku szkolnego. Zawsze jest to Jest to działanie pod hasłem Bezpieczna droga do szkoły i policjanci oprócz tego, że pojawią się przy szkołach, że będą właśnie patrolować na początku września okolice szkół i sprawdzać to, jak, jak te przejścia chociażby przy szkołach są zabezpieczone. Będziemy się oczywiście przez pierwsze miesiące roku szkolnego pojawiać w szkołach właśnie z tą edukacją dotyczącą bezpiecznej drogi do szkoły i ze szkoły. Wracając, to się nieodmiennie wiąże oczywiście z właśnie z tematem elementów odblaskowych. Dlaczego trzymam ten plakat? Bo ta zmiana, ta zmiana w ustawodawstwie to jest odpowiedź na to, o co policjanci i ci, którzy się zajmują bezpieczeństwem na drogach, apelują już od kilku lat, że te elementy naprawdę w istotny sposób poprawiają bezpieczeństwo pieszych.
Dokładnie, przejdźmy do tego plakatu.
Stąd ten plakat to jest już szósta edycja naszej kampanii, którą prowadzimy wspólnie w mieście Zielona Góra z Urzędem Miasta i z Fundacją Bezpieczne Miasto. Wszystkie dzieci w szkołach podstawowych co roku dostają w mieście Zielona Góra elementy odblaskowe. Rodzice dostają ulotki, są prowadzone zajęcia edukacyjne. Staramy się już od kilku lat właśnie mówić o tym, jak to jest ważne dla bezpieczeństwa na drodze. Nie tylko dla dzieci, również dla dorosłych. Ten konkurs, ta edycja tych, tych działań edukacyjnych to zawsze są jakieś konkursy dla dzieci. W tym roku jest taka nowość, że konkurs dla młodszych dzieci to będzie napisanie wierszyka, jakiejś rymowanki wspólnie z rodzicami, ponieważ chcemy, żeby właśnie z rodzicami wspólnie dziecko o tym temacie, o temacie bezpieczeństwa i o temacie właśnie światełek odblaskowych rozmawiało. To, co już w mediach się pojawiło nie, niejednokrotnie od, od, od wczoraj, że rzeczywiście światła odblaskowe poprawiają widoczność pieszego dziesięć, piętnaście, tak.
My wczoraj panią cytowaliśmy, pani powiedziała piękne zdanie, że po prostu ratują życie. No w skrócie, jedno zdanie.
Bardzo często ratują życie. Każdy z nas, kto jest kierowcą i jechał po zmroku w miejscu, gdzie nie ma oświetlenia, doskonale wie, jak słabo widoczny jest pieszy czy rowerzysta właśnie po zmroku. I tych elementów może być mnóstwo, to są różne wersje. Ja tutaj też przyniosłam kilka takich, które możemy właśnie zaprezentować.
Zaprezentujemy. Ja mogę plakat przytrzymać. O.
Dobrze, okej. Taka, taka zawieszka, tak, na ramę, którą możemy sobie na ramę roweru, to chociażby to, czy właśnie takie zapinki, czy, czy opaska na, tak, na ramię do tego, czy smycz, tak, chociażby.
I to są elementy, które gdzieś tam w szkole można dostać, tak?
Czy taka właśnie dla rowerzysty, czy też dla pieszego taka szarfa, której też można telefon komórkowy. Naprawdę tych wersji, tych, tych Elementów odblaskowych jest mnóstwo, również mnóstwo producentów, zwłaszcza, zwłaszcza ubrań, tak?
Proszę powiedzieć, pani rzecznik,
Już teraz sportowe ubrania też szyją, tak.
sportowe tak, ale proszę powiedzieć, pani rzecznik, bo, bo ja spotkałem się z takim, można to uznać za mało poważny taki zarzut, ale spotkałem się z takimi opiniami, że na przykład nie będę nosić elementów odblaskowych, bo mi nie pasuje do garderoby, na przykład.
No też tak, żebyśmy się tutaj dobrze rozumieli.
Ja wiem, że grozi za to mandat.
My do dzieci, nie, nie, my do dzieci apelujemy o to, żeby te elementy odblaskowe nosiły zawsze i w mieście, i poza miastem. Natomiast jeśli chodzi o dorosłych, przepis ten, obowiązek dotyczy terenu niezabudowanego, tak, i w miejscu, gdzie nie ma wyznaczonego chodnika czy, czy drogi dla, dla pieszych.
Dokładnie tak.
Czyli ktoś, kto się po prostu porusza poboczem czy, czy ścieżką rowerową, tak, powinien mieć takie elementy odblaskowe.
Mhm.
To, czy pasuje do stroju, czy nie pasuje do stroju, to już jest kwestia tego, to jest, to może być element, który po prostu możemy zdjąć, tak? Nie wiem, załóżmy, że idziemy na przyjęcie, a poruszamy się poboczem, możemy ten element mieć na sobie tylko wtedy, kiedy się poruszamy po drodze. No to jest, uważam, argument taki trochę właśnie mało poważny, tak.
Ja specjalnie użyłem słowa mało poważne, niepoważne nawet, ale pojawia się tak, więc
Ale też co chciałabym podkreślić, to jest bardzo istotne, żebyśmy pamiętali, że ten element ma być z przodu, tak? Skoro idziemy w ruchu przeciwległym kierunku do samochodu, to to kierowca ma widzieć ten element, tak? A nie to, że tylko go mamy na przykład przy plecaku na, na plecach niesionym.
oczywiście.
On ma być widoczny z przodu, czyli musi być umieszczony w takim miejscu, żeby rzeczywiście odbijał światła samochodu.
Panie rzecznik, i ostatni temat naszego dzisiejszego spotkania, on jest taki, ja bym użył określenia dość dziwny, bo jak przeglądałem portale internetowe dotyczące informacji gdzieś tam w całym kraju, jak to wygląda, to okazuje się, że taki motocykl ciężko już jest nabyć, bo ponoć wszystkie zostały wyprzedane. Chodzi o te motocykle o pojemności stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych, bo jak państwo słyszeli pewnie wczoraj w Kronice Lubuskiej, nie tylko u nas są nowe przepisy w prawie o ruchu drogowym, które pozwalają osobom posiadającym prawo jazdy kategorii B od minimum trzech lat bez specjalnych egzaminów i bez uprawnień przesiąść się na taki motocykl małolitrażowy.
Mało litrażowy.
Tak, czy w komendzie jakoś, nie wiem, troszeczkę obawiacie się tego zabiegu? Bo ja przyznam się szczerze, nie mam talentu do tego, żeby poruszać się motocyklem, pewnie nie będę próbował, ale może taka osoba, która jak ja nie radzi sobie, a z chęcią spróbuje, wsiądzie i pojedzie. No, tragedię wcale nie jest trudno.
No, trudno mi tutaj oceniać odpowiedzialność kierujących za ich własne, za ich własne umiejętności, tak?
Bardzo dobre słowo, odpowiedzialność.
Bo to ustawodawca daje taką możliwość, no on niestety liczy też na, na, na to, że jesteśmy dorosłymi ludźmi i myślę, że nie, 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 nie przypuszczam, żebyśmy mieli więcej zdarzeń z tym związanych.
A wy liczycie się z tym, że będziecie mieć więcej pracy, czy nie bierzecie tego pod uwagę?
Nie ukrywam, że No, z całą sympatią dla motocyklistów jest dużo zdarzeń z motocyklistami w ciągu, w ciągu tak, tak, że były tak, z motocyklistami, także właściwie nie ma tygodnia teraz w tym sezonie wiosenno-letnim, żeby nie było jakiegoś zdarzenia z motocyklistą czy z motorowerzystą i no, bardzo często to jest niestety też wina ich właśnie brawurowej jazdy.
Tak, pamiętam jeden weekend, po którym spotkałem się z panią i to były dwa wypadki i były dwa wypadki z, z motocyklistami.
Chcą wykorzystać tą swoją moc. Te silniki małolitrażowe mam nadzieję, że nie będą rozwijały te motocykle takich prędkości, więc może to nie, nie tu będzie problem. Natomiast no, myślę, że to, że ustawodawca określił, że to musi być prawo jazdy od co najmniej trzech lat, liczy na to, że ta osoba jest już na tyle obyta z ruchem drogowym i jest na tyle odpowiedzialna na drodze, że wsiadając na ten motocykl też będzie potrafiła się na drodze zachować i będzie wiedziała o przestrzeganiu przepisów.
No mam nadzieję, że tak będzie, że te osoby będą w dalszym ciągu przestrzegać przepisów, bo skoro się przesiądą, to znaczy, że te prawo jazdy udało się zatrzymać. Pani rzecznik, pięknie pani dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję.
Państwu przypomnę, podinspektor Małgorzata Barska z Komendy Miejskiej Policji była Państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Do widzenia Państwu.
Państwu dziękuję za uwagę. To był program Powiększenie. Widzimy się jutro. Do zobaczenia.